Cześć! W dzisiejszym filmie przyjrzymy się wpływowi nikotyny na nasz mózg. Omówimy najnowsze badania naukowe oraz podzielę się z Wami moim osobistym doświadczeniem związanym z używaniem nikotyny. Nigdy nie paliłam papierosów, ale podczas przedłużającego się kaszlu po infekcji wirusowej zdecydowałam się na stosowanie plastrów nikotynowych, aby wspomóc proces regeneracji, ponieważ po pandemii głośno było na temat zjawiska łagodniejszego przebiegu choroby u osób palących. To doświadczenie skłoniło mnie do głębszego zainteresowania się wpływem nikotyny na nasz układ nerwowy. Nikotyna to alkaloid występujący w tytoniu, który wpływa na nasz układ nerwowy. Po dostaniu się do krwiobiegu, nikotyna szybko dociera do mózgu, gdzie wiąże się z receptorami nikotynowymi. To prowadzi do uwolnienia neuroprzekaźników, takich jak dopamina, co wpływa na nasze samopoczucie i funkcje poznawcze. W dzisiejszym czasach powszechnie już wiadomo, że wypalenie nawet jednego papierosa dziennie może prowadzić do zmniejszenia objętości mózgu. Badacze z Washington University School of Medicine w St. Louis odkryli, że palenie tytoniu powoduje przedwczesne starzenie się mózgu, co zwiększa ryzyko demencji. Jednak sprawa przedstawia się inaczej, gdy skupimy się wyłącznie na suplementacji samej nikotyny w innych formach niż palenie tytoniu. Dlatego chciałabym omówić, jak nikotyna, przyjmowana w formie plastrów lub innych suplementów, może wpłynąć na nasz układ nerwowy, stymulować neurogenezę, chronić przed stresem oksydacyjnym, a nawet wspierać długowieczność mózgu. Już wcześniej badania sugerowały, że nikotyna może mieć działanie ochronne w kontekście choroby Parkinsona. Wyniki ponad 50 badań wykazały, że osoby stosujące nikotynę są chronione przed rozwojem tej choroby. Dodatkowo badanie opublikowane w Nature Communications w 2024 roku dostarczyło nowych informacji na temat wpływu nikotyny na funkcjonowanie mózgu. Naukowcy z Uniwersytetu w Cambridge przeanalizowali dane neuroobrazowe osób stosujących nikotynę w różnych formach, w tym plastry nikotynowe. Wyniki wskazują, że nikotyna, niezależnie od sposobu podania, wpływa na aktywność obszarów mózgu odpowiedzialnych za uwagę i pamięć roboczą. Jednak długotrwałe stosowanie nikotyny może prowadzić do zmian w strukturze mózgu, zwłaszcza w obszarach związanych z przetwarzaniem emocji.
Nikotyna to substancja, która oddziałuje z naszym układem nerwowym, wiążąc się z receptorami nikotynowymi w mózgu. Po przyjęciu nikotyny aktywowane są ścieżki molekularne, które stymulują neurogenezę, proces tworzenia nowych neuronów. To może być szczególnie istotne w kontekście utrzymania funkcji poznawczych, zwłaszcza z wiekiem. Ponadto nikotyna ma właściwości redukujące stres oksydacyjny, który jest jednym z głównych czynników prowadzących do uszkodzenia komórek mózgowych. Działanie nikotyny nie ogranicza się tylko do poprawy uwagi czy pamięci roboczej. Wstępne badania sugerują, że niskie dawki nikotyny mogą wspierać długowieczność mózgu, chroniąc nas przed naturalnym spadkiem funkcji poznawczych związanym z wiekiem. Mózg, który jest regularnie stymulowany w odpowiedni sposób, może zyskać ochronę przed neurodegeneracją. To może być przydatne zwłaszcza w profilaktyce chorób neurodegeneracyjnych, takich jak alzheimer. Choć wyniki dotychczasowych badań są obiecujące, musimy pamiętać, że nikotyna mimo potencjalnych korzyści jest substancją silnie uzależniającą. Dlatego potrzebne są dalsze badania, aby w pełni zrozumieć jej wpływ na mózg, ustalić optymalne dawki oraz dowiedzieć się, jak długo można stosować nikotynę bez ryzyka uzależnienia. Suplementacja nikotyną stosowana w formie plastrów lub innych produktów może mieć pozytywny wpływ na nasz mózg. Nikotyna może wspierać neurogenezę, redukować stres oksydacyjny i potencjalnie chronić nas przed spadkiem funkcji poznawczych, co otwiera drogę do nowych zastosowań w medycynie. Jednak ze względu na ryzyko uzależnienia, przed jej stosowaniem w celach terapeutycznych warto skonsultować się z lekarzem. Ryzyko uzależnienia jest według mnie głównym czynnikiem ograniczającym potencjał nikotyny jako leku, który może odegrać szerszą rolę, chociaż nie wykluczam, że kiedyś zostanie opracowany skuteczny schemat mikrodawkowania z ewentualnymi przerwami w suplementacji. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli macie pytania lub chcielibyście podzielić się swoimi doświadczeniami, zapraszam do komentowania poniżej. Wiem, że niektóre osoby eksperymentują z mikrodawkowaniem nikotyny, dlatego jestem bardzo ciekawa, czy znajdzie się tutaj ktoś taki i opowie o swoich doświadczeniach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.